Witam na kanale Take Look. Zaglądaliście kiedyś za ten gumowy kołnierz pralki? Wystarczy odchylić gumową uszczelkę, by ukazał się inny, niezbyt zachęcający świat. Zobaczcie, ile tam jest brudu, a jest to tylko wierzchołek góry lodowej, bo większość tego szarego, cuchnącego osadu znajduje się głębiej w zbiorniku. Nie chcielibyście prać w takim szlamie bielizny, prawda? Pokażę Wam teraz, jak ja pozbywam się tego osadu kamiennego. Moi drodzy, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Dziękuję. Na początek usuwam drewnianą szpatułką to, co można zeskrobać z zewnątrz. Schodzi to całkiem łatwo. Nie wolno używać żadnych metalowych narzędzi. Nieoceniona w tym przypadku jest szczotka do mycia butelek, którą można wcisnąć w tę szparę najgłębiej jak się da i wyczyścić zbiornik. Oczywiście nie wyczyścimy tego osadu skutecznie, ale wystarczy, że naruszymy strukturę kamienia, a w niektórych miejscach nawet go usuniemy. Ok, wstępny etap czyszczenia jest za mną. Teraz wrzucam do bębna pralki zwykłą tabletkę do zmywarki, najlepiej taką, która nie ma w sobie komponentu nabłyszczacza, i włączam program prania z najwyższą dostępną temperaturą. W przypadku tej pralki jest to 90 stopni. W czasie cyklu prania, gdy woda w pralce jest już ciepła, ale nie gorąca, żeby się nie poparzyć, zatrzymuję program i jeszcze raz szczotką czyszczę obrzeża bębna. Teraz ten osad jest wilgotny, rozmoczony i łatwiej się go usuwa. Zobaczcie, jaka szczotka jest brudna. Czyszczę też gąbką, oczywiście tylko jej miękką stroną, nie tą szorstką zieloną, gumową uszczelkę. Następnie zamykam drzwi i kontynuuję program prania 90 stopni. Mniej więcej w połowie cyklu wlewam do szuflady pół szklanki octu spirytusowego 10%. Pisaliście w komentarzach, że ocet psuje pralki. Ja stosuję go do czyszczenia mojej pralki, która ma ponad 25 lat regularnie i ciągle działa. Ale nowsze pralki są bardziej delikatne, więc warto być ostrożnym.
Ok, po 120 minutach pralka skończyła program prania i zobaczcie, to jest ostatnia woda po płukaniu. Wydaje się być czysta. Czyszczę bęben jeszcze raz i zobaczcie, jak wzruszyłem osad na dnie, to woda zmętniała. Już tego nie nagrałem, ale po odpompowaniu tej wody włączyłem jeszcze jeden cykl prania na 90 stopni z tabletką do zmywarki i octem i woda była już wtedy krystalicznie czysta. Zachęcam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów.